Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w dniu kolejnym. I słuchajcie, pospało mi się troszeczkę, mamy godzinę siódmą trzydzieści. Ja już w międzyczasie wzięłam tabletkę i zanim zrobię sobie śniadanie, to oczyściłam sobie twarz pianką z Ziai. Bardzo fajna swoją drogą i Wam polecam. Nie trzeba dużo nakładać, żeby się pieniła i oczyściła twarz. I dzisiaj będzie taka maseczka z rana. Rozświetlająca, odmładzająca maska w płachcie z ekstraktem z pereł. Tak, słuchajcie, to ja już mam maseczkę. Sobie jeszcze ją troszeczkę wklepię, że tak powiem, poroluję. Dzisiaj jest na to czas, więc, więc czemu by nie. I <clears throat> maska rozświetlająca, odmładzająca w płachcie, która dostarcza w głąb skóry obfite nawilżenie i wygładzenie. Wysoko skoncentrowana esencja zawiera w płachcie maski, zawarta w płachcie maski zawiera świeży ekstrakt z pereł, który rozświetla i nawilża szorstką skórę oraz ekstrakt z por portulaki pospolitej utrzymującej nawodnienie. Czyli to jest znak, że po prostu jeszcze śpię. piętnaście dwadzieścia minut trzymamy. Po tych piętnastu do dwudziestu minutach delikatnie wklepujemy pozostałości, aż do jej całkowitego wchłonięcia się. Także ja sobie jeszcze tutaj naprawdę powiem Wam, że tej esencji, zresztą maski z tej serii, to jest przedostatnia maska, którą mam, to one, moment, to one naprawdę mają bardzo dużo tej esencji, bardzo dużo. Także są warte kupienia. Te jeszcze w miarę tak się dopasowują, powiem Wam, do kształtu twarzy, bo są takie maseczki, zresztą sami wiecie, same wiecie, że często też bywają maski takie, które są wielkie albo za małe, ale te są idealne. Także ja w międzyczasie, jak będę miała maseczkę, zrobię sobie śniadanie i do Was odezwę się później. To ja, moi drodzy, już po zdjętej maseczce, zdjęłam maseczkę, o, i zabieram się za śniadanie. Dzisiaj bułka serowa z serkiem takim śmietankowym Hochlanda, ogórek, pomidor, sokoliki, ale zanim w ogóle zaczęłam dzień, słuchajcie, to wjeżdża to. Tak, słuchajcie, bez tych tabletek po prostu ciężko jest mi funkcjonować.
Dzień, dwa, jak nie wezmę, powiedzmy, że jest ok. Pierwszy dzień ok, drugi tak już, tak wiecie, na połowę, pięćdziesiąt procent jest ok, a trzeci już niestety nie. Także to są tabletki, które pomagają mi gdzieś tam e, przetrwać w ciągu dnia. E, jak zjem coś takiego, wiecie, powiedzmy niedozwolonego na refluks. E, chociaż <clears throat> tak naprawdę na każdego, y, z tego co pisałam z różnymi osobami, czy rozmawiałam, które też również mają refluks, to na przykład jednemu pomidor szkodzi, drugiemu nie. Mi także są takie dni, że nie szkodzi, ale jak zjem go w nadmiarze, gdzieś tu mi muszki latają, to niestety też mi szkodzi, więc tak muszę sobie, wiecie, e, troszeczkę rozgraniczać co, ile i tak dalej. Hmm. Także cóż, ja słuchajcie, nawilżona już zabieram się za śniadanie. E, jeszcze chyba zrobię sobie coś do picia, ale e, póki co nie wiem, czy to będzie tylko woda, czy coś może innego sobie zrobię. Także tak, zaczynam czwartek. Te trzy kulki mogą oznaczać tylko jedno, ciasto pleśniak. E, także taki szybki, szybkie przypomnienie, ja gdzieś chyba na kanale wrzucałam ten przepis. Podam Wam teraz tak na szybko, jak robiłam. Jeżeli uda mi się go znaleźć i nie zapomnę wstawić, to Wam go wstawię pod filmikiem, link do niego. E, czyli tak, do miski wrzucamy mąkę, dwie i pół szklanki mąki, e, do tego półtorej łyżeczki proszku do pieczenia, szczyptę soli, e, trzy łyżki cukru, dwieście gram zimnego masła. Wszystko zagniatamy i na sam koniec dodajemy cztery żółtka. No i jeszcze wyrabiamy ciasto. Jak już będziemy mieli wyrobione ciasto, dzielimy je na trzy części, dwie białe i do tej trzeciej kulki dodajemy gorzkie kakao. Ja tutaj miałam takie dwie łyżki chyba, tak w sumie na oko, żeby wiecie, było ciemne, bo będziemy ścierać, żeby była taka fajna warstwa. Jeżeli ktoś nie lubi, to nie musi. Tutaj chodzi tak bardziej o ten wygląd tego ciasta, że będzie takie biało-czarne. I to wkładamy te kuleczki do zamrażalnika co najmniej na godzinkę. I godzinka, słuchajcie, minęła w zamrażalniku, także ja już sobie przygotowałam ciasto, jak widać. I teraz powiem, co robiłam. Nie wyjmujemy od razu trzech kulek, bo one zaczną się, wiecie, rozmrażać nam, a nie o to chodzi. Wyjmujemy najpierw białą kulkę, trzemy ją na grubych oczkach, rozsypujemy po blaszce. Yy, I ja tą pierwszą warstwę, która jest właśnie na samym dole, pomimo tego, że ona ma takie wiórki, ja ją ugniatam. Na to daję, słuchajcie, dżem.
Dżem z czarnych porzeczek, ja mam tą rapsodię z Biedronki, czterysta dziesięć gram, jeden taki słoiczek. Rozsmarowuję. Na to daję drugą kulkę, mm, drugą kulkę yy, z zamrażalnika białą i ją tylko rozsypuję, nie ugniatam już jej. Na to daję ubitą pianę, czyli yy, tak jak mówiłam, cztery jajka potrzebujemy, czyli cztery żółtka i cztery białka, bądź płynne białko z farmy białka. Ja mam yy, z farmy białka, zaraz Wam pokażę białeczko. E, takie białeczko mam i jeżeli dajecie płynne, to sto dwadzieścia gram białka. Białko, kisiel malinowy dwadzieścia gram, to są chyba dwie łyżki i do tego szklanka cukru pudru. Oczywiście można tego cukru pudru dać mniej. Cukier puder, białko, kisiel i szczypta soli. Wszystko miksujemy na nie tak bardzo sztywną pianę. Taka, wiecie, i tak kisiel to nam zagęści, także luzik. I na tą białą warstwę dajemy właśnie te białeczko i na sam koniec dajemy starte wiórki tej trzeciej kulki biało-czarnej, że tak powiem, i jej też już nie ugniatam, tylko sypię, tak jak widać na załączonym obrazku. Piekarnik sto osiemdziesiąt stopni, pieczemy czterdzieści do czterdziestu pięciu minut, w zależności kto jaki ma piekarnik. Oczywiście doglądając, żeby nam się tam, wiecie, nie spaliło. I co? I pokażę Wam efekt już końcowy. Mam nadzieję, że wyjdzie, bo dzisiaj powiem Wam, upał niemiłosierny. Ja zamknięta w kuchni, bo tu z jednej strony msza, tutaj coś ktoś ogląda, tu kot, tu, tu coś i mam nadzieję, że to po prostu wyjdzie, także trzymajcie kciuki, żebym pokazała Wam efekt końcowy, bo marzy mi się pleśniak właśnie do kawki już chyba od miesiąca. I kochani, ciasto upieczone, już jak widać przetestowane. Na sam koniec, jak już troszeczkę ostygnie, posypujemy cukrem, pudrem i tyle. Ja trzymałam czterdzieści pięć, czterdzieści minut, przepraszam. I ostatnie pięć minut, czterdzieści, trzydzieści pięć minut trzymałam w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni, a ostatnie pięć minut sto siedemdziesiąt pięć, bo u mnie już zaczęło się przypalać gdzieniegdzie, także ja sobie zmniejszyłam i te pięć minut ostatnie na takich troszeczkę niższych, niższych stopniach, ale powiem Wam, że wyszło obłędne. Teraz zabieram się za obiad. Miały być placki z cukinii, nie wiem, zobaczę. Cukinia, marchewka, mozzarella, może papryka, zobaczę, co z tego wyjdzie <clears throat> i jak wyjdzie. E, przykrywam, bo już muchy mi się tutaj zlatują, także no.
Zanim będzie deser i zanim będzie ciasto i kawka, no jakieś owoce jeszcze wpadną do tego zapewne, to zabieram się, słuchajcie, za obiad, który dzisiaj nijak mi po prostu nie chciał wyjść. Mamy placki z cukinii, marchewki i sera, mozzarelli. Do tego sos czosnkowy z jogurtu greckiego z koperkiem i za nic po prostu w świecie nie chciało mi się to. Za duże placki zrobiłam na patelni. Nie zmieniłam papieru do pieczenia. Myślałam, że jeszcze na tym dam radę zrobić. Może jakbym miała mniejsze albo troszkę więcej mąki, to one by inne były. W każdym bądź razie zje się i ja zabieram się za obiad, a później będzie deser wyczekiwany. No i po odpoczynku obiednim można zabrać się za deser. I wlatuje pleśniak, truskawki, borówki i kawka mrożona nowa jakaś, słuchajcie, G B S, nie wiem, czy dobrze czytam, cafe latte. Jest to kawa bez, a, moment, obniżona zawartość cukru. Sfokusuj mi się, osiemdziesiąt osiem miligramów kofeiny, o smaku lodów krówkowych z dodatkiem kakao i y, kame, y, kakao z Kamerunu, słuchajcie, o, coś takiego, nie chcę mi się tutaj sfokusować i, i, i już Wam mówię. W stu mililitrach to jest czterdzieści dziewięć kalorii. Na szczęście cukier nie jest na pierwszym miejscu, to już jest plus. Do kupienia w Dino, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, jakaś nowość. I szczerze powiedziawszy, jestem w szoku, że ona jest taka tania, bo ta kawa taka rozpuszczalna z tej marki to no trochę kosztuje, a tutaj widzę, że zrobili takie na każdą kieszeń, bym powiedziała. Ogólnie schłodzona po prostu jest rewelacyjna. Ja już nie dodaję kostek lodu, ponieważ ona stała całą noc w lodówce, więc nie ma problemu. Jedna z lepszych y, takich, powiedzmy, y, bo to jest napój mleczno-kawowy, homogenizowany, sterylizowany, o smaku lodów krówkowych. Także nie jest to stricte jakaś kawa, tylko napój, ale jeden z lepszych takich napoi, które piłam gotowy. Także to ja, moi drodzy, przeczytałam kilka rozdziałów książki. Jak widzieliście, Wizjer Magdaleny Witkiewicz i, i co? I teraz już tylko kawa, bo po moim deserze, czyli cieście, po truskawkach, borówkach i kawie mrożonej już nie mam za bardzo miejsca. A nie chcę też, wiecie, jeść, bo, bo tak wypada, bo mi coś tam i tak kalorie mam przekroczone <laughs> właśnie przez tą kawkę. Pić mi się bardziej chce, niżeli jeść. Także kawka mrożona z, z lodem i jeszcze sobie wieczorkiem strzelę kolagen. Jest to na trzydzieści porcji opakowanie. Jak widzicie, dwudziestego ósmego kwietnia zaczęłam, więc powinnam teoretycznie skończyć, ale ja nie... Były takie dni, że nie brałam dzień po dniu, więc po prostu to się przesuwało w czasie i też nie zawsze dawałam taką ilość, jaką tutaj zalecał producent, czyli słuchajcie, mm, taka dwadzieścia mililitrów porcja na dwieście mililitrów wody. Ja daję troszeczkę więcej, ponieważ to jest smak pomarańczowy i on czasami po prostu czuje w żołądku go i mój refluks gdzieś tam się odzywa, więc nie chcę też ryzykować pić na jedno, a drugiemu szkodzić, także takie zestawienie na wieczór. Jeszcze kolagen będzie na twarz od Lenki. Miała być maseczka, ale już chyba sobie dzisiaj daruję. Siadam, bo muszę jeszcze coś na komputerze nadrobić. I tak, trzeba coś jeszcze nadrobić. Ja dzisiaj cały dzień bez makijażu. Nigdzie nie wychodziłyśmy, więc stwierdziłam, że taki dzień bez się przyda, chociaż ja nawet w, do Torunia potrafię jechać bez makijażu. Dla mnie nie ma to znaczenia i nie jest to dla mnie problemem, żeby wyjść bez makijażu. Także ja zmykam, jeszcze muszę ogarnąć coś odnośnie rozdania, bo właśnie do dzisiaj trwa rozdanie, jeżeli ktoś jeszcze ma życzenie wziąć udział. I zaobserwowałam też, że osoby, które wzięły udział w rozdaniu, pojawiły się pierwszy raz i skomentowały tylko filmik rozdaniowy. I, a od tego czasu, czyli od rozdania, pojawiły się chyba jeszcze trzy filmiki, dzisiejszy będzie czwarty. I nie widzę aktywności ze strony tych osób, więc no tak jakby wiecie, ani aktywności na, pod innymi filmikami. Bo to też nie chodzi o to, że wszystkie obecne muszą być um, też komentowane. Można się cofnąć, nie wiem, dwa lata wstecz, jak ktoś gdzieś coś znajdzie, ale ze strony tych osób nie widzę re-, y, aktywności, więc y, jeżeli dzisiaj mnie oglądają, to mają jeszcze pole do popisu, że tak powiem. I na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wybiorę sama osobę, nie będzie to program, tak jak to dotychczas robiłam, ponieważ mm, troszeczkę inna była zasada i prośba moja, abyście wpisywali w komentarzu właśnie dlaczego mnie oglądacie mm, i co chcielibyście widzieć na moim kanale. I tutaj ciężko by było, aby program wybrał, bo to by było takie, wiecie, No na chybił trafił, tak? Bo mógłby trafić na osobę, której na przykład komentarz nie bardzo mi się podoba. Powiedzmy, przykładowo, chociaż nie ma takich osób, bo bardzo fajnie odpowiadaliście. Bardzo fajne są odpowiedzi, jeżeli chodzi o to, już nie mówiąc dlaczego mnie oglądacie, ale co chcielibyście widzieć na kanale i ja już gdzieś tam to sobie rozpisuję, także bardzo fajnie i bardzo Wam za to dziękuję. I cóż, jeszcze tak jak mówię, dzisiaj jest szansa, żeby wziąć udział w rozdaniu. Jutro mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem i będzie już losowanie. Bo w weekend może nie być kiedy, zobaczymy zresztą jak to wszystko wyjdzie, także ja kochani życzę Wam pięknego, długiego weekendu, bo dzisiaj czwartek, jutro piątek, więc jeżeli ktoś się załapał na długi weekend, to Wam życzę wszystkiego dobrego. Przede wszystkim zdrówka i my widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, pa pa.